Urządzeniem mig 210 Synergia marki Magnum możemy spawać metodą MIG-MAG, metodą TIG-Lift oraz metodą MMA. Metodą MIG-MAG możemy spawać stal czarną, stal nierdzewną oraz lutospawać. Dodatkowo, ponieważ urządzenie posiada możliwość zmiany biegunowości, możemy spawać bez gazu, czyli wykorzystując drut samoosłonowy. Ustawienie urządzenia jest bardzo proste. Polega na wyborze średnicy drutu. Mamy do wyboru średnicę 0,6, 0,8, 1,0. Następnie wybieramy prędkość podawania drutu. Ustawiamy ją w zależności od grubości materiału. Pozostałe parametry dobierane są automatycznie. Dodatkowo możemy doregulować w zakresie minus 5 do plus 5% napięcie oraz indukcyjność. Indukcyjność wpływa bezpośrednio na twardość łuku i przekłada się na kształt spoiny. W przypadku wyboru metody TIG mamy możliwość ustawienia prądu spawania do 200 A. W przypadku metody MMA mamy możliwość regulacji prądu spawania w zakresie do 160 A. Możemy wybrać funkcję Hot Start, czyli gorący start. Możemy ustawić sobie także dynamikę łuku, czyli funkcję Arc Force. Dodatkowo mamy możliwość wyboru funkcji VRD. Funkcja VRD zabezpiecza nas przed przypadkowym porażeniem prądem. Ma to szczególne znaczenie w przypadku, gdy pracujemy w środowisku wilgotnym.
Funkcja szczególnie polecana, gdy wykorzystujemy maszynę w rolnictwie bądź w budownictwie.